Nazywam się Jan Majami Fabiańczyk. Jestem konsultantem i ekspertem spraw bezpieczeństwa w firmie SpyOne. Nasza firma zajmuje się aplikacjami, które pozwalają Państwu monitorować telefony służbowe pracowników. Dlaczego polecamy przedsiębiorcom naszą aplikację? Ponieważ w dzisiejszych czasach tak naprawdę w biznesie nie możemy ufać nikomu. Nasi pracownicy mają dostęp do naszych do danych wrażliwych, mają dostęp do bazy klientów, mają dostęp do naszych kontrahentów, współpracowników. I często może się zdarzyć, że konkurencja, uczciwa lub nieuczciwa, będzie chciała przejąć naszych pracowników. I proszę mi uwierzyć, umowy lojalnościowe podpisywane przez pracowników nigdy nie powstrzymają nikogo przed tym, żeby odejść z państwa firmy, przenieść się do innej i udostępnić im bazę danych. Poza tym często możemy zauważyć, że nasi pracownicy nie pracują też tylko dla nas. Pracują też i dla siebie. Negocjując inne stawki dla siebie, mogą Państwu przekazywać inne stawki. Mając pod kontrolą ich smartfony, ich telefony służbowe, instalując naszą aplikację, jest to bardzo proste, trwa to kilka minut. Mają Państwo dostęp nie tylko do rozmów telefonicznych, es em esów, które pracownicy Państwa wykonują w ramach czynności swoich służbowych, ale też podgląd i nasłuch na żywo otoczenia. Nieużywany telefon przez pracownika, który leży sobie spokojnie, może stanowić dla Państwa przekaz informacji o tym, o czym się rozmawia, o czym rozmawiało z Państwa klientami, a także też możemy widzieć, z kim się spotykali w danej chwili. Pamiętajmy, że mogą mieć też Państwo wtedy wiedzę na temat, jak dany pracownik w ogóle pracuje. Czy rzeczywiście sprawdza się w kontaktach z klientami, sprawdza się w kontaktach z kontrahentami, czy mówi to, co Państwo chcieliby usłyszeć od nich, czy też negocjuje odpowiednie stawki i przekazuje to Państwu w sposób uczciwy. Instalując naszą aplikację, mają Państwo dostęp do pełnej wiedzy na temat pracy, kompetencji oraz wiedzy swojego pracownika, a także przede wszystkim jego uczciwości.